Mój ostatni pojedynek na gali FEN 28 wspominam bardzo dobrze, wygrałam go przed czasem. Zdecydowanie czuję się teraz bardziej pewna siebie, co mam zamiar pokazać już w kolejnej walce.
Anita jest bardzo fajną dziewczyną, szczerze jej kibicuję, ale kiedy zamknie się klatka, skończą się sentymenty i to ja wyjdę z podniesioną ręką.
Ale trafiła! Knockout! Ogromna szansa dla Badurek.
Kibice zawsze lubili i domagali się walk kobiet na FEN, a jeśli dodatkowo do klatki wchodzą dwie piękne dziewczyny, to mamy gwarancję niesamowitych emocji.
Cieszę się, że pojedynek z Izą generuje takie emocje, bo o to w tym wszystkim chodzi. Ja sama nie mogę się doczekać, aż zawalczymy. Rozwijam się z każdym kolejnym dniem i myślę, że dojrzałam już do tego etapu, aby przeskoczyć poziom Izabeli Badurek.
Ostatnie walki miała z mniej doświadczonymi dziewczynami. Nie jest na takim poziomie co ja i przekona się o tym we Wrocławiu.
Sprawia wrażenie, jakby zatrzymała się w miejscu, już się nie rozwijała i ja to wykorzystam w naszej walce.
Patrząc na kobiece pojedynki wstecz przez ostatnie lata, śmiało mogę powiedzieć, że jest to walka dekady polskiego kobiecego MMA.
Iza na pewno jest o wiele bardziej doświadczona ode mnie, ale w naszym pojedynku liczy się tylko tu i teraz, jej historia nie ma dla mnie żadnego znaczenia.
Wiem, że będzie to dobra walka, mocna walka, nie będzie unikania ciosów i na pewno się skończy przed czasem.